Kilkudziesięciu wystawców win z Polski oraz rękodzielników oferowało swoje produkty na jasielskim rynku. W ostatni weekend sierpnia w Jaśle odbyły się XVI. Międzynarodowe Dni Wina.
Jak widać, ta impreza ewoluuje, co roku mamy coś nowego, ale też mamy coraz więcej winiarzy. W tym roku aż 39. To naprawdę sukces, bo mamy winiarzy z całej Polski, a przy tym oprócz tego produkty regionalne, które też chętnie odwiedzają ci, którzy tutaj się pojawiają na jasielskim rynku. Promocja miasta tak. To nasz wizerunek tak naprawdę, jak wspomniałem, rozmawiam z wieloma osobami, przecież spotykam się z szefami samorządów z całej Polski i nikt nie ma wątpliwości, że Jasło kojarzone jest z winiarstwem i winem.
Z roku na rok na Podkarpaciu powstaje coraz więcej winnic. Jasielskie wina znane są już nie tylko w kraju, ale też za granicą.
Przyjeżdżają osoby, które albo mieszkają za granicą, nie wiem, Francja, Niemcy, Włochy. Pojawiają się ci ludzie i oni po prostu patrzą, próbują te wina i tak naprawdę są zaskoczeni, że u nas na północy Europy, no w ich pojęciu oczywiście na północy Europy, że takie wina da się zrobić.
Przyjechałam specjalnie na Dni Wina. Już jestem tutaj trzeci raz. Pierwszy raz byłam na 14 wydaniu w 2019 roku, rok temu, no i teraz to celowe zamierzenie być tutaj.
Spotkałam takie wino, które mi bardzo odpowiada i kupiłam nawet dwie butelki, aczkolwiek nie było to wino z Podkarpacia, tylko z Wielkopolski, ale próbowałam wszystkich lokalnych już tutaj na stanowiskach i mają naprawdę coś w sobie takiego, że warto tu wrócić, myślę.
Okazuje się, że pierwsze winnice w okolicach Jasła powstały w latach 80. XX wieku.
Pierwsze krzewy były w 1982 roku, a szpalery, czyli winnica już taka prawidłowa, posadzona w szpalerach, to był 1984, czyli właściwie to już jest już prawie 40 lat.
Jak co roku Jasielski Dom Kultury włączył się w organizację Dni Wina.
Tegorocznej edycji wina towarzyszyła trochę piosenka francuska, żeby umilić ten pobyt na jasielskim rynku wśród winiarzy. I też cieszymy się bardzo, że mogliśmy też podczas tych dni wina zaprezentować naszych młodych wykonawców, nasze duety, naszego znakomitego akordeonistę, a głównie cieszymy się my, współorganizatorzy, z tego, że bardzo dużo osób odwiedza rynek w tych dniach, że jest to naprawdę święto wina, święto winiarstwa, święto integracji i po prostu wielkie święto dla miasta.